Co to tak naprawdę znaczy poznać siebie? Wiele osób, które interesują się psychologią, rozwojem osobistym, często trafiają na takie założenie. Poznaj siebie, a wszystko w twoim życiu się zmieni. Poznaj siebie, a twoje życie będzie lepszej jakości. Tylko jak poznać siebie? Bardzo często, kiedy przychodzą do mnie osoby na konsultacje indywidualne i kiedy zbudujemy już zaufanie, to te osoby często mówią mi o tym. No jak siebie poznać? Przecież to jest trudne pytanie, a kiedy na każdym kroku słyszymy właśnie taką wskazówkę, poznaj siebie, poznaj siebie, a wszystko będzie lepsze, to wydaje nam się, że tylko my mamy z tym problem. Ale to nieprawda. Poznanie siebie bywa trudne, ale z pomocą przychodzi psychologia, która dokładnie rozpisuje, w jaki sposób budować taką samoświadomość. No bo poznanie siebie to nic innego jak wzmacnianie swojej samoświadomości i każdy z nas może to robić, każdy z nas może to wzmacniać, rozwijać i ćwiczyć. Bo taka samoświadomość to zdolność do obserwowania własnych myśli, własnych emocji, własnych przekonań, własnych zachowań, przyczyn tych zachowań w taki obiektywny sposób. Ale obiektywny sposób znaczy, że musimy zmieniać perspektywę. Czasami musimy spojrzeć na siebie z zewnątrz. Czasami musimy posłuchać samego siebie od środka. Po prostu trzeba oglądać się z różnych perspektyw i czasami zadawać sobie po kilka razy to samo pytanie. Na przykład, dlaczego ja się tak czuję? Dlaczego się tak zachowuję? Dlaczego powiedziałem te słowa, których zaraz w tym momencie żałuję? Bo wiem, że zraniłem tą drugą osobę, a jednak powiedziałem to, to było silniejsze ode mnie. I tu właśnie pomaga nam rozwój samoświadomości. Natomiast pamiętajcie, że rozwój samoświadomości to proces. Moim zdaniem on nigdy się nie kończy. To nie jest tak, że ktoś przyjdzie i powie, ja absolutnie całkowicie znam już siebie. Nie, bo taka osoba będzie miała zamkniętą postawę. Bo moim zdaniem proces poznawania siebie i tworzenia siebie to są procesy, które się uzupełniają. I nawet jeżeli chcielibyście poznać siebie, to w drodze tego poznania już się w jakiś sposób zmienicie i nawet nie mówię tu o tym, że świadomie będziecie kreować swoją tożsamość, o czym wspominałem na jednym z poprzednich nagrań. A więc poznanie siebie i tworzenie siebie to są procesy, które nigdy się nie kończą, jeżeli podchodzicie do swojego rozwoju osobistego, do swojego życia w taki sposób, że chcecie wykorzystywać swój potencjał maksymalnie jak to możliwe i mieć życie, jakiego pragniecie. To właśnie po to jest nam samoświadomość, aby dzięki temu lepiej rozumieć siebie, ale też żeby lepiej kierować swoim życiem. A więc jeżeli powiemy tak najogólniej, czym taka samoświadomość jest, to samoświadomość pozwala nam ciągle i ciągle szukać odpowiedzi na pytanie, Kim ja jestem, w którą stronę zmierzam, co ja w tym momencie czuję, dlaczego ja podejmuję pewne działania, dlaczego zachowuję się w taki konkretny sposób. Taka samoświadomość to również umiejętność rozpracowywania swoich schematów. Skąd mi się to wzięło? Dlaczego się tak zachowuję, a jednak nie chcę się tak zachować, a to jest autopilot, to jest silniejsze ode mnie, to są te schematy, które automatycznie dzieją się jako taki program, który działa trochę w naszej nieświadomości, o czym mówiłem Wam ostatnio. Oczywiście taka samoświadomość to również umiejętność rozpoznania swoich zapalników, czyli takich czynników zewnętrznych, które coś w nas odpalają. Czasami będą to emocje, których w danym konkretnym momencie nie chcemy. Czasami takie zapalniki odpalają jakieś zachowanie, którego się wstydzimy, którego chcemy się pozbyć, ale żeby pozbyć się takich niewłaściwych zachowań, często musimy te swoje czerwone guziki rozpoznać. Niektóre ochronimy, nad niektórymi popracujemy, żeby zmienić swoje zachowanie, ale zanim to wszystko zrobimy, to naprawdę musimy poznać te czynniki zapalne, te czerwone guziki. A więc jeżeli chcemy rozwijać swoją samoświadomość, to musimy zacząć zadawać sobie trudne pytania. Ale żeby zadawać sobie trudne pytania, trzeba mieć czas, żeby znaleźć na te pytania odpowiedzi. I tu często w dzisiejszym świecie się gubimy, bo tak pędzimy przez życie, nie zastanawiając się nawet, czy to, co czujemy, to my chcemy to czuć, czy to jest może jakiś schemat, który pojawił się w kontekście naszego bagażu doświadczeń. Czy nasze emocje, które pojawiają się w tej sytuacji, to są emocje adekwatne do sytuacji, czy pochodzą może z naszej przeszłości i robią taką nakładkę na naszą obecną rzeczywistość. A więc tych pytań, które pozwalają nam rozwijać samoświadomość, jest wiele. Ale żeby odpowiadać na te pytanie, to trzeba mieć ten czas, trzeba mieć też odwagę i trzeba czasami trochę się zatrzymać, rozejrzeć wokół i zadać sobie podstawowe pytanie. Co ja w tym momencie myślę? Co ja w tym momencie czuję? I jak słyszycie te pytania, to na pewno już zdajecie sobie sprawę z tego, że nie da się takich pytań postawić sobie w momencie, kiedy my w coś uciekamy. W kolejne seriale, w scrollowanie, a ludzie w dzisiejszym świecie uciekają w wiele rzeczy. Wiele osób ucieka też w swoją pracę. I jest bardzo wiele sytuacji, kiedy ktoś w ten swój pracoholizm inwestuje tak dużo czasu, energii i siły, że nie ma odwagi i przestrzeni na to, żeby zmierzyć się z tymi trudnymi pytaniami, które pokazałyby, że wcale ta praca nie jest taka ważna. Jest ona jedynie sposobem na ucieczkę od tego, co dużo trudniejsze. Natomiast ja Was zachęcam do tego, żeby odważnie podejść do tematu budowania takiej samoświadomości. Bo pamiętajcie, że osoby, które mają wysoką samoświadomość, lepiej potrafią zrozumieć swoje emocje i potrafią lepiej zarządzać tymi emocjami. Jeżeli pamiętacie ten odcinek, gdzie mówiłem o tym mechanizmie bodziec, reakcja, I tą przerwę, którą mamy między bodźcem a reakcją, którą możemy wykorzystać i nadać swojej reakcji konkretnego wymiaru, czyli zachować się tak, jak chcemy, to właśnie osoby z większą samoświadomością mają większą kontrolę nad tą pauzą. Także jeżeli tamtego materiału jeszcze nie widzieliście, to polecam go obejrzeć, ponieważ tam dokładnie tłumaczę bodziec, reakcja i ta pauza, która całkowicie może odmienić nasze życie, ale nie zrobimy tej pauzy, jeżeli nie będziemy ćwiczyć w sobie tego mechanizmu do samoświadomości. I jeżeli przyjrzymy się osobom, które pracują nad samoświadomością, to takie osoby podejmują bardziej świadome decyzje i nie kierują się wyuczonymi schematami. Ja często mówię o tym, że osoby, które nie mają samoświadomości, mają taką samoświadomość na niskim poziomie, to są osoby, które przypominają taki liść na wietrze. To są osoby, które poddają się bardzo często chwilowym impulsom, które poddają się popędom, które dają się ponieść swoim własnym nastrojom. Bardzo często utrudnia takim osobom życie, czy to związkowe, czy to ogólnie relacyjne z innymi osobami, czy to życie swoje własne, bo takie osoby jednego dnia coś chcą, drugiego dnia czegoś nie chcą, podejmują wiele różnych decyzji pod wpływem chwili, pod wpływem impulsu, a później tych decyzji żałują. Bardzo często, kiedy pracuję nad osobami, które mają już któryś z kolei nieudany związek, to te osoby zauważają, no tak, brakuje mi samoświadomości, dlatego te moje zachowania są takie niepewne, dlatego jestem taki impulsywny, dlatego poddaję się tym wszystkim nastrojom i popędom, bo po prostu nie rozumiem siebie. Ale żeby siebie zrozumieć, to muszę wzmocnić swoją samoświadomość. I jeżeli przyjrzymy się dokładnie osobom, które budują samoświadomość, to takie osoby na pewno wiedzą, czego chcą, wiedzą, czego nie chcą, wiedzą, jakie cele są dla nich istotne, a jakie cele w życiu może są fajne dla innych osób, ale dla nich w konkretnej sytuacji nie. I tutaj widzimy ten temat, który się otwiera, który omówiłem na jednym z poprzednich filmów, czyli czy żyjesz po swojemu, czy po cudzemu. Osoby, które mają taką rozwiniętą samoświadomość, wiedzą, jak chcą, żeby wyglądało ich życie i potrafią odrzucać te wszystkie dobre podpowiedzi od innych osób, które do nich nie pasują. Ale co ważniejsze, takie osoby, które mają większą samoświadomość, potrafią powiedzieć, to nie jest moje marzenie. To ty próbujesz mi wcisnąć to marzenie, a ja tego nie chcę. I takie osoby potrafią odcinać to, co nie jest dla nich ważne, tylko ktoś im to narzucił. Dlatego bardzo ważne w kontekście wykorzystywania tej techniki odejmowania z życia tego, co nam nie służy, co nas osłabia, jest właśnie budowanie samoświadomości. Bo zanim ty cokolwiek odejmiesz ze swojego życia, ty musisz wiedzieć, że to nie jest dla ciebie dobre, nie jest dla ciebie ważne, że to po prostu nie jest twoje Że to ktoś ci to narzucił, wmusił, wmówił, w jakiś sposób zostało to zewnętrznie do ciebie przypisane, ale ty chcesz się tego pozbyć. I po to właśnie jest nam rozbudowywanie samoświadomości. I osoby, które dbają o rozwój samoświadomości, to są osoby, które potrafią wyciągać wnioski ze swoich błędów, ze swoich potknięć, ale też ze swoich sukcesów. Potrafią ucieszyć się swoim sukcesem. Ostatni materiał, który nagrywałem w kontekście cieszenia się z tego, co jest dobre i w jaki sposób ten mechanizm ucieszenia się z takich małych kroków w drodze do naszego celu rozbudza naszą dobrej jakości dopaminę, to jeżeli tamten materiał zobaczycie i zrozumiecie go dokładnie, to zobaczycie, że to również jest powiązane z wysoką samoświadomością. Bo żeby nagradzać siebie, świętować nawet małe sukcesy z taką wiarą, że to ogólnie wpłynie pozytywnie na moje życie, wpłynie pozytywnie na moją motywację, sprawi, że ja będę chcieć więcej tej wysokiej jakości dopaminy, a nie tej niskiej jakości, którą ciągle podsuwa nam świat. I jeżeli widzicie osobę, która dba o rozwój swojej samoświadomości, to na pewno będzie to osoba, która szuka schematów swojego zachowania i rozpracowuje te schematy, które już nie są dla niej dobre. Bo oczywiście są takie schematy, które powstają w naszym życiu w odpowiedzi na konkretną sytuację, na konkretne miejsce, w którym się znajdujemy, na konkretny związek, w którym jesteśmy. I takie schematy, później nieuświadomione, dyktują nam, jak my mamy żyć, mimo tego, że sytuacja się zmieniła. I wielu moich klientów ciągnie za sobą takie schematy i mówią, no zachowuję się tak, jak się kiedyś zachowywałem czy zachowywałam i kiedyś może to się sprawdzało, bo na przykład ktoś był w toksycznym związku, trudnym związku i jakoś sobie musiał radzić, a teraz jest w szczęśliwym związku, a ciągle ma podejrzenia w kierunku partnera czy partnerki, ciągle nie potrafi zaufać tej osobie, ponieważ jego życiem, decyzjami, emocjami rządzi dawny schemat, który kiedyś oczywiście mógł się sprawdzać, ale dzisiaj jest już nieaktualny. A więc osoba, która chce rozbudowywać i wzmacniać swoją samoświadomość, musi szukać w sobie schematów, doceniać te schematy, które służą ci w obecnym życiu, ale też rozpracowywać i pozbywać się tych schematów, które są już nieaktualne. I jeżeli wsłuchacie się uważnie w ten temat, który omówiłem na filmie o budowaniu tożsamości, to zobaczycie dokładnie, że budowanie naszej tożsamości, odcinanie tego, co do nas nie pasuje, jest bardzo często powiązane właśnie z łapaniem swoich schematów, rozpracowywaniem tych schematów, zmienianiem tych schematów, które nam nie służą, ale możemy je zmienić w taką korzystną stronę, albo pozbywanie się schematów, które wiemy ewidentnie, że nas osłabiają. A więc mam nadzieję, że zachęciłem Was do tego, Żeby jednak zadbać o swoją samoświadomość, żeby odpowiadać sobie często na to pytanie, kim jestem, dokąd zmierzam, co czuję, co myślę, jak się zachowuję, czy moim życiem, moimi decyzjami rządzą jakieś nieuświadomione schematy, które ja chcę z tej nieświadomości wyciągnąć. I przyjrzyjmy się jeszcze takiej sytuacji, gdzie mamy dwie osoby. Jedna osoba ma niską samoświadomość, druga osoba ma wyższą samoświadomość i jak te osoby w tej samej konkretnej sytuacji mogą się zachować. Pierwsza rzecz to będzie reakcja na stres. Jak reagują na stres osoby o wysokiej i niskiej samoświadomości. A więc mamy sytuację, gdzie osoba o niskiej samoświadomości dostaje krytykę w pracy. I ta osoba bardzo szybko, wręcz automatycznie bierze tą krytykę do siebie i zaczyna sobie wmawiać. Jestem do niczego, zawsze robię coś źle, nigdy tego nie poprawię. Jeżeli oglądaliście materiał na temat stylu pesymistycznego i optymistycznego, no to widzicie wyraźnie, że ta osoba wpada w taki pesymistyczny styl wyjaśniania i już rozlewa tą sytuację na wszystkie inne obszary. A więc w sytuacji osoby, która ma niską samoświadomość, dostaje krytykę, reaguje automatycznie, od razu pojawia się ta reakcja emocjonalna, może wpadać w złość, w smutek, może zamykać się w sobie, a dodatkowo taka osoba nie myśli o sobie źle tylko w kontekście pracy, ale rozlewa to szerzej. To jest wszystko omówione w tym filmie na temat pesymistycznego stylu wyjaśniania. I tu w przypadku tej osoby, która automatycznie reaguje emocjonalnie, może się wycofuje, to prawdopodobnie ta osoba po tej krytyce w pracy przenosi te negatywne emocje do swojego domu i tam rozgrywa drugą rundę tej niewłaściwej sytuacji, czyli przenoszę trudne emocje do domu, potem nie wiem, skąd te emocje się wzięły i przypisuję te emocje sytuacji z partnerem, z partnerką i pojawiają się kłótnie, pojawiają się sprzeczki, które zupełnie nie mają dla nas sensu, ponieważ my nie rozumiemy, skąd te emocje się wzięły. Tak zachowuje się w kontekście krytyki osoba, która ma niską samoświadomość. Natomiast w tej samej sytuacji ktoś dostaje krytykę w pracy, ale ta osoba ma wyższą samoświadomość. To jak taka osoba się tutaj zachowuje? To przede wszystkim ta osoba na początku wykorzystuje tą pauzę pomiędzy bodźcem, czyli krytyka w pracy, a reakcją, która w poprzednim przykładzie była automatyczna, a tu jest ta pauza, czyli czas na refleksję. I ta osoba może się zastanowić, no dobrze, przeanalizujmy to. Czy ta krytyka była konstruktywna? Czy wypowiadana była przez osobę, która ma w ogóle kompetencje do tego, żeby mi takich informacji udzielać? Czy ta osoba, która mi powiedziała tutaj w tej sytuacji jakąś krytyczną uwagę, Czy była obiektywna, czy może na tą osobę wpływają różne emocje. Po prostu była zła, zmęczona, ząb ją bolał, głowa ją bolała i po prostu wyrzuciła na mnie swoje emocje, to po co mam je brać na siebie? I nawet jeżeli ta osoba uzna, że krytyka mogła być celna, to może się zastanowić, to dobrze, to czego mogę się nauczyć z tej sytuacji? Jak mogę poprawić w przyszłości, kiedy będę mieć taką sytuację, żeby już tej krytyki nie dostać? Jak się rozwinąć, jak się wzmocnić? A więc dzięki temu, że ta osoba o wyższej samoświadomości wykorzystuje tą pauzę, czyli nie pozwala tym schematom automatycznym przejąć kontroli, zarządzać tymi emocjami, czyli wpadać w złość czy w smutek, ta osoba refleksyjnie, wykorzystując naszą potęgę umysłu, czyli nasze płaty czołowe, zaczyna mieć tą refleksję w tej przerwie, którą ma pomiędzy reakcją i taka osoba może się wyciszyć, a więc nie wpadnie w taką spiralę negatywnych myśli, emocji i traktuje tą sytuację jako kolejną wskazówkę, kolejną lekcję, którą dostaje od życia i oczywiście może poczuć się smutna, zdenerwowana, ale już na pewno nie będzie to tak automatycznie, intensywnie i nie będzie to przenoszone również na inne obszary życia, bo ta osoba będzie wiedziała, no czuję się dzisiaj słabo, ponieważ była krytyka w pracy, już ją przeanalizowałam, jeszcze może wyciągnę jakieś wnioski, ale wiem, z czym te moje emocje są związane, a nie, że to jest zawieszone w próżni i ja wiem po prostu, gdzie jest źródło. I przeanalizujmy jeszcze jedną sytuację. Jak reagują na stres osoby o wysokiej samoświadomości, niskiej samoświadomości? Mamy sytuację, kiedy pewna osoba czuje się przytłoczona obowiązkami w pracy i zamiast zastanowić się, czym ja tutaj się tak denerwuję, co mnie przytłacza, taka osoba sięga nieświadomie po telefon i zaczyna bezmyślnie scrollować. Czyli nie dość, że ma dużo obowiązków, które ją przytłaczają, to jeszcze robi jakieś zachowanie, które jej szkodzi. Czyli problemy z pracą się nie rozwiążą, scrollowanie dodatkowo dołoży nam kolejnych zmartwień, no bo nie zrobimy tego, co mieliśmy zrobić. A więc jest to sytuacja, kiedy osoba o niskiej samoświadomości reaguje automatycznie. Czuję się przytłoczony, sięgam po telefon, scrolluję, uciekam, a więc zachowują się te osoby właśnie tak, uciekają. Ucieczka jest jednym z najważniejszych mechanizmów, które pojawia się w kontekście niskiej samoświadomości, bo my nie wiemy, co czujemy, nie wiemy, o co nam chodzi, nie wiemy, skąd mamy nasze myśli w tym momencie w głowie, a więc chcemy od tego wszystkiego uciec. Natomiast jak osoba z wyższą samoświadomością zachowa się dokładnie w tym samym momencie? Czyli ta osoba czuje się przytłoczona, zestresowana i wykorzystuje znowu tą pauzę. Zamiast automatycznie sięgać po telefon, zaczyna zadawać sobie pytania. Dlaczego ja się tak czuję? Dlaczego jestem zestresowany?
Czy może nie zjadłem dzisiaj śniadania? Czy może nie było ruchu? Może źle się wyspałem? Może coś mnie boli? Co ja mogę zrobić, żeby w taki pozytywny sposób rozładować te swoje napięcie, te emocje, które mną targają? I taka osoba, kiedy sięga po ten sposób rozładowania tych emocji, zaczyna się również zastanawiać, czy w przyszłości chce się zachowywać w taki sposób, czy to, co akurat w tym momencie zrobiłem, czyli poszedłem na przykład na spacer, czy to rozładowuje moje emocje w zdrowy sposób, czy może jest niekorzystne dla mnie. Bo oczywiście, że osoby z wyższą samoświadomością czasami rozładowują swoje emocje w taki niewłaściwy sposób, czyli też sięgną po ten telefon, ale już przyłapią się na tym, że jeżeli czujesz się przygnieciony obowiązkami, czujesz się zestresowany, sięgniesz po telefon na 5 minut, a spędzasz na tym telefonie 45 minut i wiesz, że to ci tylko w tym momencie szkodzi, bo masz jeszcze więcej stresu, jeszcze mniej czasu na swoje obowiązki, a więc taka osoba refleksyjna, o wyższej samoświadomości wie, że to nie jest dobry pomysł. Czyli następnym razem, jak się poczuję zestresowany, to nie sięgam po telefon na te przysłowiowe 5 minut, bo to się i tak skończy tymi 45 minutami, tylko muszę zrobić coś innego. Może zrobię sobie kawę, może zrobię sobie herbatę, może pójdę na spacer, może wykorzystam szereg innych sposobów, które znajdziecie i na moim kanale, i na innych kanałach, ale co ja zrobię konstruktywnego? I to właśnie dzięki temu osoba o wyższej samoświadomości podejmuje świadome decyzje, czyli nie ucieka, a mierzy się z sytuacją, mierzy się z myślami, mierzy się z emocjami, mierzy się ze schematami zachowania. A więc mam nadzieję, że i po tych przykładach, i po tym opisie, po co jest nam rozwój samoświadomości, zachęciłem Was do tego, żeby zacząć pracować nad samoświadomością. I pamiętajcie, ten proces nigdy się nie kończy, bo samoświadomość jest ważnym elementem naszego rozwoju osobistego, ważnym elementem naszej zmiany, bo pozwala nam poznać siebie, ale pozwala też nam się zbudować w taki sposób, jakiego pragniemy, jakiego potrzebujemy. Czyli to jest to wszystko, co mówiłem na temat budowania tożsamości i ten dzisiejszy temat doskonale uzupełnia tą sytuację, kiedy my naprawdę chcemy przebudować swoje życie. Bo żeby przebudować swoje życie, to musimy pozbyć się tego, co nas osłabia, ogranicza, ale żeby to złapać te schematy, to trzeba rozwijać swoją samoświadomość. A więc dajcie znać w komentarzu, czy jesteście na tej drodze rozwoju samoświadomości i jakich technik używacie, co robicie, żeby lepiej zrozumieć siebie. Czy może jesteście dopiero na początku i chcielibyście posłuchać więcej materiałów na temat tego, jak wzmocnić, budować, rozwijać swoją samoświadomość, bo jest to jeden z kluczowych elementów, jeżeli chodzi o rozwój osobisty, o osobistą zmianę i ogólnie o budowanie satysfakcjonującego życia. Bez świadomości nie znamy siebie, bez znajomości siebie nie możemy zmienić siebie. I tu jest blokada, o którą obijają się osoby, które właśnie nadal nie potrafią rozwijać samoświadomości, ale kiedy ty zrozumiesz, że to jest klucz do twojego życia, do twojej zmiany, do satysfakcji, szczęścia, radości, wykorzystania swojego potencjału, to ja wierzę w to, że ruszysz z odwagą właśnie w drodze na dobudowania swojej samoświadomości, bo w tym nie można popełniać błędu. W tym zawsze można stawać się lepszym, bo wtedy słuchasz lepiej siebie, wiesz, na czym ci zależy, potrafisz odciąć to, co nie jest dla ciebie ważne, co jest zewnętrzne i w ten sposób budujesz swoją samoświadomość. A więc zachęcam Was do komentarzy. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Jeżeli dosłuchaliście do tego momentu tego filmu, to wierzę, że Wasza droga rozwoju będzie owocna, ponieważ nie każdy by wytrzymał taki materiał, bo dotyczy on trudnego tematu. I ja wiem, że od samoświadomości my często uciekamy. Natomiast ty nie uciekłeś, nie uciekłaś i gratuluję ci tego.